Dzień dobry, szanowni. Opozycja ma za sobą całkiem udany marsz, całkiem udany wiec i kilka zaplanowanych aktywności o podobnym charakterze. Z drugiej strony słychać właściwie ciągle to samo. Tam niewiele jest pomysłów na zgrabną odpowiedź, więc pojawia się jeden argument. Najlepiej, najbardziej syntetycznie sformułowany przez jednego z redaktorów niezłomnych, który w swojej niezłomności jest dość często pompowany obfitymi dotacjami ze Skarbu Państwa. Otóż pan redaktor niezłomny powiedział, że oto 800 plus stanęło naprzeciwko 8 gwiazdek. To miało opisać wszystko. Beznadziejną hucpę opozycji, która temu znakomitemu rządowi, który obiecał, ale też dowiózł, wypełnił swoje zobowiązania, potrafi przeciwstawić tylko wulgarny kwik i beznadzieję różnego rodzaju marszów i wieców. To wszystko ma w taki sposób właśnie być wytłumaczone. Gdybyście się, szanowni, spotkali kiedyś z takim argumentem w jakiejkolwiek dyskusji, że oto znakomity rząd, który spełnia obietnice jako jeden z nielicznych, musi być konfrontowany z wulgarnością opozycji i zasługuje na szacunek właśnie dlatego, że coś obiecał i to wypełnił, to mam dla was taką opowieść. Otóż polityka polega na tym, że co jakiś czas, co 4 lata, co 5 lat, zależy jak tam kadencja to wszystko opisuje, suweren mówi: hej, mam pieniądze, jest robota. Chętnie was politycy zatrudnimy. Damy wam pieniądze za to, że będziecie wypełniali naszą wolę, że będziecie załatwiali za nas nasze pilne sprawy, że zorganizujecie nam publiczne życie. My, suweren, za to damy wam pieniądze. Więc zaproponujcie, co chcecie zrobić. Jak wygląda wasz program na robotę, którą wam chcemy zlecić. I chętni kombinują, wymyślają, planują, proponują, referują, a suweren wybiera. I wybrał. Tym razem, jak zawsze, wybrał. Na każdym etapie suweren ma pełne prawo do tego, aby rozliczyć tych, którym zapłacił za robotę, z tego, co zrobili, a czego nie. Więc wybaczcie, szanowni państwo, ale przestańcie nam tu szpanować tym, coście zrobili, coście obiecali i dowieźli, bo był to wasz psi obowiązek. To nie był zakład o flaszkę, panie i panowie. Wzięliście robotę za szmal i macie dowozić, macie wypełniać, macie realizować, a nie potraficie, to fora za dwora. Nie będzie więc brawi oklasków za to, co zrobiliście spośród rzeczy, które obiecaliście, za to będzie precyzyjne wyliczenie tego, czego nie zrobiliście, co obiecaliście, ale nie dowieźliście. Dlatego, że ktoś, kto wziął od nas nasze pieniądze, Obiecał, że coś zrobi, ale tego nie zrobił, jest po prostu naciągaczem. Być może to myśmy się dali naciągnąć. Okej, ale to waszej winy, szanowni państwo, w niczym nie umniejsza. Więc nie będzie brawi oklasków za to, co zrobiliście, spośród rzeczy, które obiecaliście, bo nam łaski nie robicie. Dostaliście za to kasę, prestiż, sławę i chwałę i macie to robić. Za to będzie precyzyjne wyliczanie tego, czego nie zrobiliście, a obiecaliście i na co nas naciągnęliście. Powiedzieliście nam, że zrobicie, dostaliście za to pieniądze i władzę, a potem uznaliście, że no, w tym miejscu nie poszło nam najlepiej. Nie wiem, z kogo to jest cytat, ale chyba z pana prezesa. To będzie precyzyjnie wyliczane. A trochę tego jest. Nie ma 100 tysięcy mieszkań, nie ma miliona samochodów elektrycznych, nie ma darmowego VAT-u na ubranka, nie ma 20 mostów, nie ma 100 obwodnic. Szanowni, i wy, i ja możemy tę wyliczankę jeszcze trochę ciągnąć. Więc powtórzę, nie oczekujcie brawi oklasków, szanowna władza, za to, co zrobiliście, bo guzik nas to obchodzi. Macie to robić, bo dostaliście za to pieniądze, nasze ciężko zarobione pieniądze. Tym bardziej, że jest jeszcze jeden element, na który warto zwrócić uwagę. Są bowiem rzeczy i zjawiska, na które się z wami nie umawialiśmy, a które stały się naszym udziałem za waszą sprawą. Myśmy się nie umawiali z wami na wdeptywanie w błoto pereł z Janowa Podlaskiego. Pamiętamy to w ogóle jeszcze? Myśmy się nie umawiali z wami na rosnące kolejki do lekarza, na ciągnące się w nieskończoność postępowania sądowe mimo reformy. Myśmy się nie umawiali z wami na premiera, który grozi opozycji, że będzie okładana pałą i lepiej, żeby założyła grubą kufajkę, bo może będzie mniej wtedy bolało. Myśmy się nie umawiali z wami na policję, która leje pałą teleskopową kobiety wtedy, kiedy bronią swoich praw, ale głaszcze po zrudziałej brodzie pana posła Brauna, wtedy, kiedy ten demoluje czyjś sprzęt, obraża i wyprasza z Polski. Na to się nie umawialiśmy, szanowni, z tą władzą. I wy, i ja, podobnie jak w przypadku poprzedniej wyliczanki, możemy dołożyć do tego zestawienia jeszcze całą masę rzeczy, na które się z tą władzą nie umawialiśmy, a których nam niestety dostarczono. Więc, szanowna władzo, powtórzę jeszcze raz, nie szpanuj tym, co zrobiłaś. Nie nakłaniaj nas do bicia braw za to, że jesteś wiarygodna i spełniasz obietnice. To jest twój obowiązek. Masz to robić, bo zapłaciliśmy za to ciężkie pieniądze. Dla pewnej przyzwoitości i uczciwości dodajmy, że wasi poprzednicy, szanowna władzo, też nie wszystko dowozili, też naciągnęli, też nie spełnili obietnic. Ale oni zapłacili za to najwyższą w polityce cenę. Wyparowali z obiegu na długie lata. Nie dziwcie się więc, szanowni państwo, że suweren na wasze 800+ z naszych pieniędzy czasem pokaże wam 8 gwiazdek. Naciągaczy się nie lubi. Szerokości.